Jak co sobie ubrda w głowie, to i klinem nie wybije. Żebym pisał, co się zowie, jak już długo z Bogiem żyję, tegom jeszcze nie powiedział. Grzechem prezumpcja taka. Ale jednak rad bym wiedział, czemum dzisiaj zszedł na żaka. Co on sobie, tylko proszę, mógł do tego by upatrzyć? Co nie staje tej literze? Czy brak w kształcie? Czy brak w mierze? Ot, krzyż pański, a ja znoszę.